Przeżywamy jeden z najtrudniejszych okresów w historii ludzkości. Codziennie wokół nas dzieją się wydarzenia, które wydają się wstrząsać podstawami naszego istnienia. Wojny, niepokoje społeczne oraz kryzysy gospodarcze i moralne wydają się atakować każdy aspekt codziennego życia. Ale za tym wszystkim kryje się jeszcze większa rzeczywistość duchowa, walka między dobrem a złem jest bardziej intensywna niż kiedykolwiek. Pośród tego chaosu Dziewica Maryja przesyła nam przesłanie ostrzeżenia, ale także nadziei. Jest to pilne wezwanie, którego nie możemy zignorować, zaproszenie do umocnienia naszej wiary i niezachwianego trwania w prawdzie. Rozpocznijmy tę chwilę refleksji modlitwą skierowaną do niepokalanego serca Maryi. Zjednoczmy nasze serca i nasze głosy, aby wzywać jej opieki i matczynej miłości. O Dziewico Maryjo, Królowo nieba i ziemi, bezpieczna ucieczko dla Twoich dzieci, prosimy Cię, wstawiaj się za nami. W tych czasach wielkiej próby daj nam siłę, abyśmy odróżniali dobro od zła, stawiali czoła wyzwaniom z wiarą i odwagą oraz byli świetlanymi świadkami Twojej miłości i prawdy. Prowadź nas zawsze do Twojego niepokalanego serca, abyśmy byli narzędziami pokoju Bożego w świecie. Amen. Jeśli i Ty czujesz moc tych słów, zostaw komentarz z napisem Amen, aby dołączyć do tej wspólnoty modlitewnej. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i włączyć dzwonek. Razem możemy zanieść orędzie Najświętszej Maryi Panny najbardziej potrzebującym. Jednym z najważniejszych wydarzeń naszych czasów jest atak na Donalda Trumpa. To nie jest tylko problem polityczny, to, co się wydarzyło, jest symbolem szerszej walki, walki, która dotyka podstawowych wartości, na których opiera się nasze społeczeństwo. Dziewica Maryja zaprasza nas do odczytywania tych wydarzeń oczami duchowymi. Donald Trump, na dobre i na złe, jest postacią wywołującą podziały, ucieleśniającą takie ideały, jak wolność, tożsamość narodowa i obrona tradycyjnych wartości. Atak na niego to coś więcej niż zwykły zamach polityczny, to symboliczny atak na każdego, kto sprzeciwia się moralnemu i duchowemu chaosowi ogarniającemu świat. Nie chodzi tu o obronę pojedynczej osoby, ale raczej o uznanie, że te działania są częścią szerszego planu mającego na celu destabilizację podstaw naszej wiary, naszych rodzin i naszego społeczeństwa. Należy podkreślić, że ta walka nie ma wyłącznie charakteru politycznego. Dziewica Maryja ostrzega nas, że za tymi wydarzeniami kryje się zorganizowany plan mający na celu podważenie prawdy i pomieszanie dobra ze złem. Nadszedł czas, aby zachować czujność i nie dać się zwieść temu, w co świat chce, żebyśmy wierzyli.
Dziewica Maryja wielokrotnie mówiła nam poprzez objawienia i prorocze przesłania o czasie wielkiego oszustwa. A dzisiaj, bardziej niż kiedykolwiek, widzimy, jak te słowa stają się rzeczywistością. Żyjemy w czasach, gdy pewność zdaje się zanikać. To, co kiedyś było powszechnie uznawane za słuszne, jest obecnie kwestionowane, podczas gdy zło często maskuje się pod postacią cnoty. To zamieszanie nie jest przypadkowe. Jest to wynik planu strategicznego mającego na celu zdezorientowanie ludzkości i oddalenie jej od Boga. Wydaje się, że do tego odwrócenia wartości przyczyniają się media, instytucje, a nawet niektórzy przywódcy religijni. Dziewica zachęca nas do ostrożności. Nie wszystko, co się świeci, jest złotem i nie wszystko, co świat promuje jako postęp, naprawdę służy dobru człowieka. Jak możemy rozpoznać prawdę pośród tak wielkiego zamieszania? Odpowiedź jest prosta, ale trudna, musimy zakotwiczyć się w wierze. Modlitwa, medytacja Słowa Bożego i słuchanie autentycznego nauczania Kościoła pozwalają odróżnić to, co pochodzi od Boga, od tego, co jest dziełem złego. Dziewica Maryja ostrzega nas także przed próbami, jakie nas czekają w przyszłości. Jednym z największych zagrożeń będzie wolność religijna. To podstawowe prawo, które przez wieki pozwalało chrześcijanom otwarcie żyć swoją wiarą, jest dziś zagrożone. To nie tylko przepisy i regulacje, które mogą ograniczać wolność religijną. Zagrożenie jest bardziej subtelne i podstępne. Poprzez kulturę, edukację i media staramy się przekazać ideę, że religia jest przestarzała i że nie ma już na nią miejsca we współczesnym społeczeństwie. Ale to kłamstwo. Wiara jest podstawą naszej godności i człowieczeństwa. Bez tego grozi nam wpadnięcie w spiralę rozpaczy i relatywizmu. Dziewica Maryja zachęca nas, abyśmy nie poddawali się tym naciskom. Nawet jeśli nasza wiara jest wystawiana na próbę, musimy pozostać niewzruszeni i odważnie świadczyć o prawdzie. W tym kontekście niepewności i ataku na wiarę Dziewica przypomina nam o znaczeniu modlitwy i sakramentów. Modlitwa to nie tylko akt osobistego oddania, ale potężna broń przeciwko złu. Każdy różaniec, każda chwila adoracji eucharystycznej, każdy akt pokuty wzmacnia naszą duszę i czyni nas bardziej odpornymi na pokusy i kłamstwa świata. Podobnie sakramenty są niezbędnym źródłem łaski potrzebnej do stawienia czoła próbom. Spowiedź nas oczyszcza, Eucharystia nas karmi, a małżeństwo umacnia nas jako rodziny chrześcijańskie. Dziewica Maryja zaprasza nas do ponownego odkrycia mocy tych Bożych darów i wykorzystania ich jako narzędzi naszego duchowego wzrostu i ochrony naszej duszy.
Jednym z najmocniejszych przesłań Panny jest zaproszenie do budowania wspólnot wiary. Żyjemy w świecie, który promuje indywidualizm i izolację, ale prawda jest taka, że nie możemy stawić czoła tym bitwom sami. Musimy się wspierać, dzielić naszymi doświadczeniami i iść razem jako lud Boży. Wspólnoty religijne są nie tylko miejscem schronienia, ale także siłą przemieniającą. Razem możemy przezwyciężyć podziały, wspierać najsłabszych w wierze i działać na rzecz szerzenia orędzia nadziei Dziewicy Maryi. Dziewica wzywa nas, abyśmy byli autentycznymi świadkami. Życie wiarą nie jest dziś łatwe. Świat często wyśmiewa tych, którzy nazywają siebie chrześcijanami, a cena wierności Bogu może być wysoka. Ale właśnie w takich chwilach jesteśmy wezwani do odważnego okazywania naszej wiary. Każdego dnia poprzez nasze działania możemy być światłem dla otaczających nas osób. Nie powinniśmy obawiać się krytyki i niepopularności. Prawda ma wewnętrzną moc, która ostatecznie zatriumfuje. Wszystko, czego dzisiaj doświadczamy, jest częścią większej bitwy, konfliktu pomiędzy siłami dobra i zła. To nie jest czas na zachowanie neutralności. Musimy wybrać naszą stronę i postępować zgodnie z nią. Dziewica Maryja zaprasza nas do zjednoczenia się wokół prawdy, do obrony wiary i pracy na rzecz sprawiedliwości i pokoju. Pomimo trudności orędzie Dziewicy jest orędziem nadziei. Zapewnia nas, że niepokalane serce Maryi i Boga w końcu zatriumfują. Jest to zaproszenie, aby nie zniechęcać się, ale wytrwać z ufnością. Nawet w najciemniejszych chwilach wiemy, że Boże światło jest silniejsze niż wszelka ciemność. Wezwanie do działania, co możemy zrobić dzisiaj? Dziewica Maryja zaprasza nas, abyśmy byli bohaterami historii. Oto co możemy zrobić. Spędzajcie czas na codziennej modlitwie i różańcu. Regularnie przystępuj do sakramentów. Dołącz do wspólnot wyznaniowych. Odważnie dawaj świadectwo prawdzie. Stawiaj czoła wyzwaniom z nadzieją i ufnością w Boże zwycięstwo. Jeśli poruszyła Cię ta wiadomość, napisz w komentarzu amen i udostępnij ten film. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z przesłaniami wiary i nadziei. Odpowiedzmy wspólnie na wezwanie Dziewicy Maryi, świat potrzebuje naszego świadectwa.